Zmagając się z problemami, które niosą dzisiejsze czasy, często zapominamy o niedogodnościach dnia wczorajszego. I chociaż zawsze to, co było, wydaje się lepsze niż to, co jest, także i przeszłość pod tym względem nie była idyllą.
Czekamy, przypuśćmy, 2 godziny, pół godziny, 10 minut, zależy.
Zawsze jest tłok w tym pociągu. Z pracy jeszcze gorzej, bo zawsze te pociągi jak nie staną, to tu, to tam na polach zawsze stawają gdzieś.
Na ogół prawie stale się spóźnia, wie pan. A szczególnie po południu, to nieraz stoi pół godziny przed Łańcutem albo gdzieś w polu. Także bardzo ciężko jest teraz z tym dojeżdżaniem.
Nasz zakład już od szeregu lat specjalizuje się w produkcji mebli kuchennych, przeznaczonych wyłącznie na rynek. W ostatnim okresie KSR przyjął dość poważny wzrost produkcji tych mebli i tak na przykład w ubiegłym roku wyprodukowaliśmy je 6,5 tysiąca, w tym roku wyprodukujemy 8 tysięcy. Stanowi to wzrost dość poważny, bo 1500 kompletów w tym roku. Niezależnie od tego odczuwalny jest bardzo poważny niedobór stołów kuchennych, zwykłych stołów kuchennych na rynku. W związku z tym decyzją Konferencji Samorządu Robotniczego podjęliśmy inicjatywę podjęcia produkcji tych stołów w tym roku i wykonamy w wielkości 20 tysięcy sztuk.
Kolejki potworne, jak z dziećmi to my nie mamy jak w ogóle sobie co kupić.
No ciężko jest w ogóle z cukrem, ale może się jakoś poprawi, ja wiem.
W skali światowej miernikiem oszczędzania jest stopa oszczędzania. Mówmy na język prosty. Z każdej 100 złotówki netto zarobionej odkłada się na oszczędności określoną kwotę. U nas to jest 2,5%. To jeszcze o wiele za mało.
Warto polecić bon lokacyjny, emitowany w odcinkach 1000, 10 tysięcy i 25 tysięcy złotych. To jest lokata na okres 5 lat. Odsetki naliczamy w wysokości 6%. Plus jeszcze dodatkowa premia, jeśli <clears throat> odsetki nie będą realizowane co roku, tylko jednorazowo za okres 5 lat.
Kawiarnię przy Klubie Międzynarodowej Prasy i Książki Ruch w Rzeszowie traktujemy jako dodatek. Chcemy po prostu, ażeby spracowany mieszkaniec, obywatel naszego miasta czytał, korzystał z prasy, uczył się języka, ale przecież on również wykonuje to już po 8 godzinach pracy, po spełnieniu obowiązków zawodowych. Więc kawiarnię traktujemy po prostu jako ten dodatek, który ma ułatwić przyjemnie, a z drugiej strony bardzo pożytecznie spędzać czas.